My Books and Stories. Dłoń śmierci. Czyta My Books and Stories. Rozdział pierwszy. Pierwsze spotkanie. Irma! Irma! Usłyszałam nagle głos mojej mamy, która stała nade mną, lekko szturchając mnie za ramię. Lekko się poruszyłam, otwierając oczy, a następnie je przetarłam. Co się stało? Spytałam, ziewając. Irma, jedziemy! Gdzie? No na Santorini. No tak, gadali mi o tym przez ostatnie pół roku. Przypomniałam sobie, choć wcale nie chciało mi się wstawać i znów poległam cielska tobołem na łóżku. Irma! Wykrzyknęła mama. O, już idę, powiedziałam. Po czym wstałam z łóżka, a następnie poszłam pod prysznic i ubrałam się. Po czym zeszłam na dół i wraz z rodzicami skierowaliśmy się w stronę samochodu. Ojciec wsadził kluczyki do stacyjki, a następnie ruszyliśmy ulicami Hiszpanii w stronę lotniska. Przyłożyłam głowę do szyby i nie wiedząc kiedy usnęłam. Po dojechaniu na lotnisko wysiedliśmy z samochodu, a następnie weszliśmy do samolotu. Poproszę bilet, powiedział pilot. Proszę. Podałam bilet. Dziękuję. Pilot sprawdził bilet, a następnie zajęliśmy miejsce na tyle. Uwaga, proszę zapiąć pasy. Uwaga, proszę zapiąć pasy. Zapięłam pasy. Wylatujemy za dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wylecieliśmy. Przyłożyłam głowę do okna i nie wiedząc kiedy usnęłam. W Grecji wylądowaliśmy jakiś czas później. Po wyjściu z samolotu byliśmy głodni i czym prędzej skierowaliśmy się do pobliskiej restauracji. Po chwili podszedł do nas kelner i dał nam menu, po czym zaczęliśmy wybierać dania. Postanowiłam wziąć sałatkę grecką. Po chwili znów podszedł do nas kelner. Are you ready to order? Tłumaczenie. Czy mogę już przyjąć zamówienie? Koniec tłumaczenia. Yes. Three times Greek salad. Tłumaczenie. Tak. Trzy razy sałatka grecka. Koniec tłumaczenia. Kelner kiwnął głową, a następnie odszedł od stolika. I po chwili, gdy przyniósł nam dania, zabraliśmy się ochoczo za jedzenie. Gdy zjedliśmy, ojciec zapłacił, odeszliśmy od stolika, kierując się na plażę.
Po dojściu na plażę ojciec zaczął robić mi zdjęcia. W pewnym momencie zrobiłam krok do tyłu i przez przypadek się o kogoś uderzyłam. Przepraszam, wykrzyknęliśmy naraz, a następnie stanęliśmy naprzeciwko siebie. Był to mężczyzna nieziemsko przystojny. Gdy spojrzałam w jego oczy, przełknęłam ślinę, a na mojej twarzy pojawił się wielki rumieniec. Nic się nie stało, powiedział mężczyzna. Uśmiechnęłam się. Gracjanek jestem. Mogę ciebie przeprosić i zaprosić cię na lody? Irma jestem. Chwilę się zamyśliłam. Dobra, odparłam bardzo zdecydowanie. Mamo! Wykrzyknęłam, lecz ona mnie nie usłyszała, gdyż była wraz z ojcem nad brzegiem morza, gdzie robili zdjęcia. Dobra, nie krzycz, zaraz wrócimy, powiedział Gracjanek, a ja się uśmiechnęłam, a następnie skierowaliśmy się w stronę pobliskiej lodziarni. Zajęliśmy miejsca przy jednym ze stolików, do którego po chwili podeszła kelnerka i podała nam lody. Dziękuję, odparłam, po czym zaczęłam ochoczo je jeść. A więc, Irmo, co robisz w życiu codziennym? Ja? Zamyśliłam się chwilę. Ja? Ja chodzę do klasy maturalnej i, nie be, i niedługo będę zdawać maturę. Ale chyba jej nie zdam, gdyż nie uczę się zbyt dobrze. Ale nie możesz tak o sobie myśleć. Musisz uwierzyć, że dasz radę. Gdyby to było takie proste, powiedziałam, biorąc ostatni kawałek lodów. Idziemy? Spytałam. Tak. Po czym wraz z Gracjankiem skierowaliśmy się w stronę jego domu. Po dojściu do domu Gracjanka weszliśmy do środka. Gracjanek zbliżył się do mnie, a następnie zaczął mnie namiętnie całować i oboje skierowaliśmy się w stronę sypialni, wciąż się namiętnie całując. A następnie oboje weszliśmy do środka. Popchnęłam Gracjanka na łóżko, aż nasze twarze znalazły się naprzeciwko siebie. Robiłaś to już kiedyś? Nie. A jesteś pewna, że chcesz dzisiaj ze mną to zrobić? Kiwnęłam potwierdzająco głową, a następnie Gracjanek przybliżył się do mnie i zaczął mnie namiętnie całować. Czym prędzej przysunął mnie do siebie, tak że nasze twarze znalazły się naprzeciwko siebie. Przełknęłam ślinę, a Gracjanek złapał za końce mojej bluzki i zaczął ją powoli zdejmować, rzucając lekceważąco na ziemię. Zrobiło mi się zimno, lecz praktycznie tego nie zauważyłam, gdyż nie mogłam nawet wziąć oddechu. Gracjanek był taki przystojny.
W pewnym momencie Gracjanek popchnął mnie na łóżko, tak że znów nasze twarze znalazły się naprzeciwko siebie. I zaczął zbliżać się do dołu, do mojej kobiecości, a następnie zaczął pieścić mój punkt G. Zaczęłam ciężko dyszeć, odchylając głowę do tyłu. Nagle dostałam orgazmu, wstrzymując oddech, a następnie wraz z Gracjankiem upadliśmy na łóżko. Gracjanek chciał się do mnie przytulić, jednak ja się od niego odsunęłam. To się nie powinno zdarzyć. Zawstydziłam się. Dlaczego? Ja cię nie znam. Ale chyba fajnie ci się ze mną gadało. I było nam ze sobą miło, co nie? Było, było, ale jak moi rodzice dowiedzą się, że mam chłopaka, to ja chyba się ze wstydu spalę. Dlaczego? Bo nigdy nie myślisz o swoich rodzicach w sprawach damsko-męskich. No tak, zawstydził się Gracjanek. Wstałam czym prędzej z łóżka, a następnie ubrałam się. Po drugie, my się prawie wcale nie znamy. To był przypadkowy seks. No tak, posmutniał Gracjanek. Gdy się ubrałam, czym prędzej opuściłam dom Gracjanka i pobiegłam ulicami Santorini w stronę plaży, gdzie byli moi rodzice. Po dobiegnięciu na plażę zauważyłam rodziców tuż przy wejściu do morza, grających w siatkówkę. O, cześć, gdzie byłaś? Zapytała mama. A, byłam się przejść wzdłuż molo. O, a my cały czas graliśmy w siatkówkę. Chcesz dołączyć? Zapytała mama. Jasne, powiedziałam, odbijając piłkę w stronę ojca. Wieczorem wróciliśmy do hotelu. Umyłam się i położyłam do łóżka. Jednak nie mogłam przestać myśleć o seksie z Gracjankiem. Było cudownie i właśnie wtedy zdałam sobie sprawę, że się w nim zakochałam. Przez całą noc nie mogłam zmrużyć oka, gdyż wciąż myślałam o seksie z Gracjankiem. Nie mogłam się doczekać rana, gdyż chciałam powiedzieć Gracjankowi, że się w nim zakochałam. W końcu nastał świt. Czym prędzej wstałam z łóżka, poszłam pod prysznic i ubrałam się, a następnie wyszłam z domu i ruszyłam ulicami Santorini. Po dotarciu na miejsce zapukałam z całej siły do drzwi i po chwili stanął w nich Gracjanek. Irmo, co ty tutaj robisz? Gracjanku, ja nie mogę bez ciebie żyć! Kocham cię! Powiedziałam namiętnie go całując. Nakrianek, mail! Tłumaczenie. Gracjanku, kochanie!
Koniec tłumaczenia. Usłyszałam męski głos i po chwili z sypialni wyszedł mężczyzna z różowymi włosami. Ujrzawszy to, zaniemówiłam, a następnie o mały włos się nie rozpłakawszy, wybiegłam z domu Gracjanka. Irmo! Próbował zatrzymać mnie Gracjanek, lecz ja bez słowa wybiegłam z domu, biegnąc ulicami Santorini. Po dobiegnięciu do hotelu rzuciłam się z płaczem na łóżko. Jakie, jakim cudem Gracjanek mógł się okazać gejem? Przecież był taki dobry w łóżku i nic się na to nie składało, że podobają mu się mężczyźni. Dlaczego? Pytałam się sama siebie. Westchnęłam. Zamknęłam oczy i nie wiedząc kiedy usnęłam. Kilka kolejnych dni minęło jakoś nijako, a w nocy mało co spałam. Gdy nadszedł dzień wyjazdu, całą noc przepłakałam. Około szóstej rano do mojego pokoju weszła mama. Wstawaj i ubieraj się! Rozkazała. Muszę najpierw iść pod prysznic. Dobra, nie kąp się. Za dwie godziny będziemy w Hiszpanii. Okej, odparłam, a następnie ubrałam się i wraz z rodzicami wyszłam z hotelu. Wsiedliśmy do wcześniej zamówionej taksówki. To the airport, please. Tłumaczenie. Na lotnisko proszę. Koniec tłumaczenia. Kierowca kiwnął głową, a następnie nastawił nawigację i ruszyliśmy ulicami Santorini. Po dojechaniu na lotnisko taksówkarz zaparkował na parkingu. How much do I pay? Tłumaczenie. Ile płacę? Koniec tłumaczenia. Three euros. Tłumaczenie. Trzy euro. Koniec tłumaczenia. Ojciec wyciągnął portfel, a następnie dał taksówkarzowi pieniądze. Thank you very much, powiedział taksówkarz. Tłumaczenie. Dziękuję bardzo. Koniec tłumaczenia. Powiedział ojciec, po czym wszyscy wyszliśmy z taksówki i skierowaliśmy się do domu. Po wejściu do domu czym prędzej skierowałam się do mojego pokoju, a następnie rzuciłam się na łóżko z płaczem, wspominając tą krótką, acz cudowną przygodę. Jeżeli Ci się podobało, zostaw koniecznie łapkę w górę. trzydzieści łapek w górę równa się kolejna część. Czytała My Books and Stories. My Books and Stories. Dłoń śmierci. Czyta My Books and Stories. Rozdział pierwszy. Pierwsze spotkanie. Irma! Irma! Usłyszałam nagle głos mojej mamy, która stała nade mną, lekko szturchając mnie za ramię. Lekko się poruszyłam, otwierając oczy, a następnie je przetarłam.
Co się stało? Spytałam ziewając. Irma, jedziemy. Gdzie? No na Santorini. No tak, gadali mi o tym przez ostatnie pół roku. Przypomniałam sobie, choć wcale nie chciało mi się wstawać i znów poległam cielska tobołem na łóżku. Irma! Wykrzyknęła mama. O, już idę, powiedziałam. Po czym wstałam z łóżka, a następnie poszłam pod prysznic i ubrałam się. Po czym zeszłam na dół i wraz z rodzicami skierowaliśmy się w stronę samochodu. Ojciec wsadził kluczyki do stacyjki, a następnie ruszyliśmy ulicami Hiszpanii w stronę lotniska. Przyłożyłam głowę do szyby i nie wiedząc kiedy usnęłam. Po dojechaniu na lotnisko wysiedliśmy z samochodu, a następnie weszliśmy do samolotu. Poproszę bilet, powiedział pilot. Proszę. Podałam bilet. Dziękuję. Pilot sprawdził bilet, a następnie zajęliśmy miejsce na tyle. Uwaga, proszę zapiąć pasy. Uwaga, proszę zapiąć pasy. Zapięłam pasy. Wylatujemy za dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wylecieliśmy. Przyłożyłam głowę do okna i nie wiedząc kiedy usnęłam. W Grecji wylądowaliśmy jakiś czas później. Po wyjściu z samolotu byliśmy głodni i czym prędzej skierowaliśmy się do pobliskiej restauracji. Po chwili podszedł do nas kelner i dał nam menu, po czym zaczęliśmy wybierać dania. Postanowiłam wziąć sałatkę grecką. Po chwili znów podszedł do nas kelner. Are you ready to order? Tłumaczenie. Czy mogę już przyjąć zamówienie? Koniec tłumaczenia. Yes. Three times Greek salad. Tłumaczenie. Tak. Trzy razy sałatka grecka. Koniec tłumaczenia. Kelner kiwnął głową, a następnie odszedł od stolika.